Siemano, witajcie, z tej strony CairoX i w dzisiejszym odcinku znowu zagramy sobie w Minecrafta, w Minecraft Przygoda. No i co, nie przedłużając, zaczynajmy. I okej, dobra. Ym, myślałem sobie tak, że jednak nie będzie, nie będę tu domku budował. Po prostu wezmę te deski i coś innego po prostu wymyślę, bo jednak tu się nie opłaca tego budować. Okej, mm, pójdziemy sobie dzisiaj może do jaskini, bo y, tam jest jedna jaskinia, więc pójdziemy sobie ją zaraz eksplorować, tylko to sobie zniszczę. Dobra. Okej. Już niszczę. Dobra, i ostatnia deska. I okej, lecimy. Nie wiem, gdzie była właśnie ta jaskinia teraz, więc jak jej nie znajdę, to będzie mały problem, bo miałem pomysł, żeby po prostu na tym odcinku wejść do tej jaskini, znaleźć może jakieś żelazo czy coś. Ale boję się, że nie znajdę tego, bo moja pamięć to po prostu masakra. On tutaj kość znalazłem, to fajnie. Nie wiem, czy, chyba nie znajdę tego. Tam jest wioska, ta. Okej. Okay. Ja to nagrywam w czwartek, a wy to pewnie zobaczycie w sobotę ten film, filmik z Minecrafta, ponieważ jutro mnie nie będzie, więc jutro nie będę mógł dla was nic nagrać. A więc tak, no dzisiaj, nie? Nagrywam dla was. I ja mam taki pomysł, żeby w-, y, poszukać dżungli, nie? Poszukać dżungli i po prostu tam się wybudować, nie? Zbudować sobie dom i żeby było fajnie. Dobra, stawiamy. Kurde, ja już mam pełne E Q całe. Dobra. Lecimy sobie tutaj na szczyt. Czy na szczyt? Nie wiem, czy to można nazwać szczytem. Raczej nie. Zjedzmy sobie. Taki postój zrobimy. I dobra, i zabijmy sobie te zwierzęta. I jak zabijemy je, to pójdziemy do jaskini jakiejś. Tylko najpierw musimy tą jaskinię znaleźć. Nie wiem, czy wszystkie będę... Nie, ostatni, ostatnią zwierzynę zabijam. Już nie będę więcej zabijał. Czy mnie... ch-, Czekaj, za co? Mm, za to. To mi jest niepotrzebne. To tam pewnie też zostawiłem gdzieś. No, zostawiłem. Skóra jeszcze by się przyda, tylko skóra może... Hmm. A, za to mięso.
O tak, dobra. Wszystko mam. Mam wszystko. O! O kurde. No idealnie znaleźliśmy jaskinię od razu. Zaraz tylko pójdziemy spać. Teraz można iść spać już? Nie. Nie, no musimy tu sobie zejść. Przecież to będzie super. Dobra. Tak mi się wydaje, nie? No bo patrzcie, jak tam będzie koniec, to ja nie wiem, co ja zrobię. Dobra. Mogę już spać. Więc jest git. Okej, bierzemy sobie nasze łóżko i schodzimy na dół. Zbierzmy sobie tylko ten węgiel. O, słyszę Endermana. Ale może tam gdzieś jest. Tam jest. Nie, nie będę go zabijał, bo mam bardzo... Ja nie mam w ogóle seta, więc lepiej nie. Uuu, patrzcie, ile żelaza. To jest... Nie. Ej! O kurde. Czy tam jest opuszczona kopalnia? Jak tam jest opuszczona kopalnia, ludzie, to będzie zajebiście. Za przeproszeniem, że tak powiem. Hmm, co by tu wywalić? W sumie te patyki nie będą mi potrzebne, bo mogę sobie przecież zrobić nowe, nie? Dobra, jeszcze tu sobie pozbieram nasze żelazo. Nie wiem, w sumie to będziemy mogli się wrócić jeszcze potem do wioski i, zro- i może wezmę lawę tam. Tak, to jest opuszczona kopalnia, no jaki fart. Dobra, weźmy sobie to. Najpierw pójdziemy tutaj, a potem zejdziemy tam bardziej w dół. Okej, dobra, a tu co jest? Tutaj może... O kurde. Ile tego tu jest? To ja mam pomysł. Ja wiem, co ja zrobię. To sobie dam w tą łapę i teraz będzie łatwiej. O, tam coś jeszcze jest na dole. Super. Dobra, bierzemy sobie to, to. Okej. Tutaj widzę... O, jest skrzynka. O, mamy chleb. Um, Okej. Pochodnie. To nam się przyda? Ej, o kurde. To sobie wezmę. Co to nasiona dyni, niepotrzebne mi są. Hmm. Dobra, wezmę to za to po prostu.
Nie, węgie-, węgla mamy dużo. Nie będę zbierał. Tu nic nie ma, nie? Tu nic nie ma. Który to jest w ogóle poziom? To jest poziom czterdziesty czwarty, więc tu diaksów nie będzie na bank. Ale jak dzisiaj w odcinku znajdziemy diaksy, to naprawdę będę mega szczęśliwy. Już drugi odcinek i już diaksy. No kurde, to by było takie szczęście, o nie. Dobra, może przyjdziemy sobie tu potem. Bo na razie nie chcę się bić z mobami. Zejdźmy sobie tu. Okej. Dobra, pójdziemy sobie, bo to jest tu, gdzie mnie walili, nie? Czy nie? Sprawdźmy, czy tu coś jest. O, jest. Dobra, o kurde. Nie, nic tu nie ma. Kurde, to jest tak duże, że ja nie wiem, od czego ja tu mam zacząć. Dobra, chodźmy tu. Dobra, walimy się z nim. Dobra, zginął. Kurde, ile ich tu jest. Tam są na dole. Tam może być jakiś spawner, nie? Ale nie wiadomo. Dobra, walimy się z nimi. Zaraz. Tu coś jest? O, dzień dobry. Dobra. Dobra, nie żyjesz. Bardzo się cieszę. Dobra. Wykopmy sobie to żelazo. No, będzie ciekawie, będzie ciekawie. Bo tyle tych mobów jest. O kurde, aż się boję tam zejść, no. O kurde. A one umią po tej wodzie tak przypłynąć tu do góry? Ej, no i ich jest tam tak dużo. Może zaraz sobie tu też przyjdziemy. Zobaczmy, co jest tutaj na dole. O. A, to nice. Dobra, pozbierajmy sobie żelazo. Już mamy w sumie, ile my mamy żelaza? trzydzieści osiem, no to nice, to w sumie seta będziemy mogli już zrobić, więc jest git. Ja nie wiem, czy ja cał-, całą tą kopalnię zeksploruję, bo ona jest tak wielka. O, dzień dobry. No, chodź tu. O. Dobra, nie. Coś mam... Coś nie mam farta do tych skrzynek. O kurde, te małe zombiaki są najgorsze. Dobra, zobaczmy. Nie, tu nic nie ma, dobra. Tutaj będzie coś. O, tu jest woda i tu jest... To jest to miejsce? Nie, to nie jest chyba to miejsce. O nie. Czy tam się walą te?
Dobra, leży. Zejdźmy sobie tu na dół może. Kurde. No, trochę trudno jest, powiem wam. Tu są wszędzie moby jakieś. Dobra. O kurde. Czy ja prawie spadłem do lawy? Chyba tak. Dobra, który to jest poziom? To jest poziom dwudziesty szósty, czyli jeszcze trochę. O kurde. Tak, wybuchnij. O nie! Nie wierzę! Co ja zrobiłem? Zginąłem. O nie. Jaki niefart. Czekaj szybko, ale nie, ja już nie wezmę tych itemów. No to jak widzicie, niestety zginęliśmy. Mieliśmy dużo rzeczy. I zginęliśmy. O Boże. No i co teraz, ludzie? Co teraz? Będziecie mnie hejtować za to, że jestem najgorszy na świecie w tą grę. Na pewno. Dobra, na nowo musimy grać, no niestety. Mieliśmy takie fajne rzeczy. Jedzenie mieliśmy jeszcze, kurde. Ja teraz nie mam jedzenia i co teraz? Dobra, pozbierajmy sobie tu. Ajajaj, a kurde, trzeba było uważać, no. Trzy patyki. Dobra. Nie no, przepraszam was, widzowie. Ja nie umiem w tą grę grać. O kurde, no ja nawet nie wiedziałem, Boże. Czemu ja się tak dałem? Ajajaj. To widzicie, pierwszy raz zginąłem, wow. A miałem żelazny, teraz będę musiał to na nowo zbierać, bo ja wiem, że ja tam nie dojdę, naprawdę, ja tam nie dojdę. To jest wiadome, że ja tam nie dojdę. Jakbym miał chociaż jakąś zbroję czy coś, to może jeszcze by... Może bym przeżył. Dobra, weźmy sobie trochę drewna tego. Tutaj. Dobra, lecimy. Dobra, wybudujmy się za... Albo o, dzięki za jajko, dzięki za jedzonko. Teraz ciebie zabijemy, świnio. Dobra, lecimy. Tam coś jest, czy nie? Dobra, po prostu sobie domek zbuduję.
Aj, aj, aj. Ja mam w sumie pomysł taki, żeby ten domek wybudować tak w... O, w środku tego. W środku jakiejś jaskini czy coś. Albo wybudować dziurę taką i se tam zbudować dom. I wydaje mi się, że to by było na początek super. Ja miałem moje niebieskie łóżko jeszcze. Jaki niefart. Dobra, nasiona nam będą potrzebne w sumie. O nie. Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy gdzieś znaleźć jakiś, nie wiem, fajny teren. Kurde, ale trochę mi smutno jest, powiem wam. O, patrzcie ile tych. Wiem, że tak się nie robi i nie robi się drewnianego miecza, ale muszę, bo będę musiał sobie łóżko zrobić. Chodź tu. Dobra. Tyle wystarczy. Bo mam trzy, nie? Mam trzy, no. To git. To teraz idziemy. A już się tak fajnie zapowiadało, no bo kurde, kopalnię znaleźliśmy, a ja zepsułem już odcinek cały. Dobra, płyniemy. Nie no, muszę znaleźć jakiś taki fajny, nie wiem, biom i tam sobie wybudować taką dziurę, taką dziuplę, o. O, teraz muszę lasem iść. Dobra, lecimy, lecimy. No, na drzewie będzie raczej bezpieczniej, bo żaden mob, mob? Nie wiem, jak to się mówi. Chyba się nie dostanie na drzewo, znaczy tak mi się wydaje. Jak się dostanie, to po prostu nie wierzę w tą grę. Ym, dobra, tam se pójdziemy, poszukamy czegoś i wybudujemy swój pierwszy dom. Wow. Ale mieliśmy też tyle żelaza, bo ja już chciałem sobie seta robić, nie? A wybuchnij. Jak go wybiłem. Ten drewniany miecz jest najlepszy na świecie. No patrz, na pięć hitów zdech. Dobra, nie, ja uciekam od was. Papa. O nie. O kurde, czy tu jest szkielet? To jest tyle tych mobów. Dobra, płyniemy. Teraz nikt nas nie dogoni.
Dobra. Nie, bo ja chciałem tą dżunglę znaleźć i co? I nie znalazłem. Dobra, tutaj do brzegu se dopłyniemy. Okej. Idealnie na styk. No kurde, powiem wam, że tu nie ma żadnego fajnego biomu. O nie. Wiecie co? Ja sobie chyba po prostu schronienie zbuduję jakieś szybko. Kurde. Wy widzicie, ile ich tu jest? No kurde! Ja się nie będę z nimi bił drewnianym mieczem, no bez przesady. Nie no, jak będzie mega trudno, że nic nie będę mógł zrobić, to powiem wam, że ja chyba sobie przełączę na normala. Wiem, jestem cienki. No ale, no... Wydaje mi się, żeby było tak najlepiej. Czekaj, czy jak zrobię takie... A nie, bo... Dobra, nie, bo tego nie wykopię. O! Tutaj będzie idealnie chyba. No, może nie jest takie superowe. Ale tu może chyba być. A, właśnie. No kurde, bo ja nie mam tego. Dobra. Okej, zróbmy sobie kill off. I wbudujemy tutaj norę. Tylko na czas spania. Bo, bo nie wiem, czy tutaj będzie się opłacało osiedlić. Nie, tak, tak nie można zrobić. Dobra, mamy łóżko. Nice, udało się. Brawo. Jestem najlepszy. Dobra. Nie no, żartuję. Oczywiście jestem najgorszy w tą grę. Kurde. Trochę mi już głód spada i no nie jest jakoś ciekawie. Może jednak tutaj się osiedlimy. Nie wiem, wydaje... Dobra, to tu się osiedlimy już. Wydaje mi się, że tu będzie dobrze. Dobra, wybudujmy sobie norę taką. Okej. Dobra. Mm, zbudujmy sobie piecyk. Um, dobra, tutaj... Czekajcie. Coś się psuje Minecraft, bo mi się strasznie laguje. I mnie to naprawdę tak denerwuje, jak się Minecraft laguje. To jest po prostu najgorsze, co może być. Dobra, zbudujmy sobie taki mały dom. Taki malutki.
Żeby tylko s-, można było w nim spać, kraftować i to wszystko. I przepalać, bo mi jest potrzebne strasznie mięso jakieś, bo muszę coś zjeść. Kurde, jak mnie denerwują te lagi. Nie wiem, co się dzieje. Ostatnio mi się tak jakoś Minecraft psuje. Nie wiem dlaczego. Zawsze fajnie chodził, to teraz mi się psuje. A to na pewno nie wina komputera, bo komputer to ja mam dobry. A jak ten, jak ja patrzę, że ja mam trzydzieści F P S-ów, to naprawdę, no nie wiem, psuje się coś. O, na szczęście znaleźliśmy węgiel. Dobra, zbierzmy sobie go naszym drewnianym kilofem. O, tu jest więcej, to dobrze. O, ej, słyszę lawę. Słyszę lawę, tu jest kolejna jaskinia i pewne, pewnie znowu zginę. Więc ja mam pomysł teraz. Ja sobie tutaj szybko zabuduję. Tylko to najpierw wykopię. No kurde, jak wolno to się kopie. Ja nie wykopię na pewno całego węgla, bo się zniszczy pewnie zaraz ten kilof, bo jest słaby. Czy tak wolno? Uda mi się wykopać wszystko? Nie uda mi się. Teraz się zniszczy. Wiedziałem. Dobra, darujmy sobie już tego. Eee, dobra. Ej, ej, bierz mi to. Okej. W sumie to ja nie pomyślałem, bo mogłem też zrobić węgiel drzewny. <laughs> No tak. Dobra. Zniszczmy sobie... A, bo nie mam kilofa już. Zapomniałem. No i teraz kamiennym będę mógł kopać, no. Teraz będzie git. Okej, let's go. A bo wiecie co, pójdę po ten ostatni. No. Przynajmniej poziom dostałem. To się liczy. Okej. Dobra. Mm. Zabudujmy już to od razu. I zaraz będziemy się kopali w dół, ponieważ ja to źle zrobiłem. Dobra, trudno walić. Okej. Dobra, jeszcze tutaj sobie daszek taki zbudujemy, żeby to jak wyglądało jakoś, a nie. To jest chwila. Dobra, niszczymy sobie. Dobrze, tutaj wszystko. Dobra. Okej. Tutaj sobie zniszczmy jeszcze.
O, przypaliło się już. Tu masz, mogę kolejne jedzenie przypalać. Weźmy sobie to i to tylko trzeba tak, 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 tak. Tak zrobić. Teraz tu. Dobra, i teraz robimy drzwi. Okej. Dobra. Mamy drzwi. W sumie też musiałbym zrobić skrzynkę, no. Dobra, dwa schaby se zjem. No i dobra. Zaraz odzyskam sobie zdrowie. I tak, nie, niepotrzebnie tu budowałem. Ale dobra. Teraz tak trzeba tylko zrobić. I wybudować. Tutaj będę się kopał, bo tutaj będę robił jaskinię. Dobra. No i okej. No dobra. Tutaj jakoś to ładnie jeszcze zabudować tylko i będzie fajnie. Dobra, jeszcze to przypalę. Dobra. Um, w sumie tym mógłbym to zabudować, ale dobra. Yy, potrzebnym mi jest trochę węgla i patyki muszę zrobić. Trzy, pa-, trzy te. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu jeszcze siedem. Ok. I tak będzie git, tak będzie git. I tak w sumie zaraz będę kończył odcinek, bo już w sumie długo trochę trwa. Ale wydaje mi się, że jak będę robił trzeci, to już będzie ciekawiej trochę. No bo będziemy pewnie w jakiejś jaskini i będzie trochę ciekawiej, może znajdziemy coś fajnego, może diaksy będą w trzecim odcinku. Miały być w tym, ale niestety no, nie udało się. Dobra, ale ja tu słyszę lawę gdzieś. Oj, mamy węgiel. To jest to. Bo tu jest gdzieś lawa i ja chyba tutaj będę się kopał, tylko najpierw wykopię ten węgiel, więc dajcie mi chwilę. Dobra, kopiemy. Dobra, jeszcze tutaj jest. No kurde, ale dużo tego jest. Okej, teraz powinniśmy tutaj się kopać. Czekajcie, oświetlę, bo jest strasznie ciemno.
O, no i coraz bardziej słychać lawę. I to jest git, bo jak słychać lawę, to tutaj powinna być gdzieś jaskinia jakaś. I słyszę chyba szkieleta. Oby nie, proszę. No coraz... No słyszę szkieleta, to to jest szkielet jeszcze gdzieś. Dobra. Na razie nic, nawet żelaza jeszcze nie było. O, już nam się skończył kilof. Tylko tu oświetlę. Dobra, wyjdźmy stąd. No ja będę ten odcinek w sumie powoli kończyć. Tylko wyjdę stąd. Dobra. No to tak, jeżeli Ci się odcinek spodobał, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję. No i to na tyle. Do zobaczenia. Cześć.